Dzień dobry, z tej strony Szymuś. Eee, nie mylcie też Genius. Witam Was w trybie Ultimate Team. Dywizja Rivals po raz kolejny. Eee, teraz Wam pokażę, jak się mój skład prezentuje. Eee, trafiłem takiego Nicolasa Jacksona z, eee, wypo-, na wypożyczenie. Eee, dziewięćdziesiąt overalla. Eee, Mascherana kupiłem, y, Virgila van Dijk'a również i Diego Maradonę skończyłem w, w Squad Battles. Zagrałem tym składem trzydzieści trzy punkty zgrania, osiemdziesiąt osiem średnia oceny składu. Y, rezerwa prezentuje się następująco: Ollie Watkins, Cristiano Ronaldo, Jadon Sancho, Mohamed Salah, y, Declan Rice, y, T T W, Gold, y, Hakimi i Gabriel. Mikel Arteta, menedżer. trzydzieści trzy punkty zgrania. Spójrzcie, jaka, jak to się prezentuje. Może podczas gdy ktoś ma skład samych Team of the Year, nie jest to mocny skład, ale gra się tym całkowicie przyjemnie. Dostałem takiego Jacksona na szesnaście spotkań i kupiłem go sobie również, gdzie ceny nie są jakieś oszałamiające. Usunąłem też dwa składy, które miałem zrobione i um, muszę przyznać, że stawiam na razie na jeden skład. Zbieram też karty do jakiegoś S B C, czyli na polski to jest wyzwania budowania składu, gdzie jest coś takiego jak duplikaty, duplikaty magazyn, a karty, które uważam, że dla mnie są zbędne, mogę je prze-, przetapiać na jakiegoś jednego zacnego, powiedzmy, gracza. Mam też inne słuchawki teraz douszne, nie powinno, więc średnio słyszę to, co mówię, i to jest takie dziwne, że, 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 że nie zwracam taką uwagi na dykcję. Tutaj widać, że ktoś jest niezdecydowany na to spotkanie. Nadal dziewiąta liga. Trzy albo cztery spotkania w Battlesach rozegla-, rozegrałem, przepraszam, o, um, off, offline i, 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 i jedno w Rivals i <laughs> możecie mi nie wierzyć, ale wynik był dla mnie mm, pozytywny tego spotkania. Wyjazdowe stroje, a raczej podstawowe. Bo tu jest chyba na odwrót, czyli zaczyna się dwójka, wyjazdowy i podstawowy.
Welcome everyone on a perfect night for football with the floodlights.
Beaming down. I'm your match commentator, Derek Ray, at the microphone, and sitting alongside me is the former Arsenal, West Ham and Coventry midfield player, Stuart Robson.
Jest noc. Na wyjeździe gramy, tak? Ederson, Romero, Koulibaly, trzy trójką obrońców gra rywal.
And we have action coming up for you from FUT Rivals.
Mm, dobre ustawienie trzy, cztery,
What do you anticipate seeing, Stuart?
Well, we've got everything needed for a good game here.
jeden, dwa, tak? Czy, czy inaczej?
Two motivated teams, a vibrant atmosphere and some very good players.
Nie wiem, jebie mi się to wszystko, pierdoli mi się to. Sorry Twitch ad, ad, administration for bluźnierstwo.
Let's hope we're not disappointed.
Maradona.
Jest jakiś już teraz widz, witam serdecznie.
The lineup then for the hosts. Ederson stands between the posts. Cristian Romero starts alongside Lisandro Martinez in central defence.
Dziękuję za wsparcie. Każde, każde tu kliknięcie, wyświetlenie jest dla mnie czymś motywującym zapewne.
Zinedine Zidane plays alongside Aya Miyama in central midfield. And the tactical configuration has two players in attack from the very outset.
Paris zbiega tu na prawą flankę.
How about the cross?
João Cancelo strasznie wysoko wybiegł.
Elected to shoot. Oh, that's textbook goalkeeping.
Alisson Becker zgrywa też na rzut rożny. <clears throat>
And over comes the corner.
Tutaj walka w powietrzu. Karim Benzema.
That's a good-looking pass.
Boca Juniors normalnie się kłania. O ile nie wiem, co to znaczy. To jest chyba taka szkoła dryblingu. Yy, też jest taka piłka yy, nożna, ale siatkowa.
And the young boys are showing good width here.
I tam yy, się przyda.
Oh, great defending.
I to na plażówce chyba można to uprawiać też.
And here's the starting lineup for the young boys.
Tam się przydaje Boca Juniors. To jest... Yy, yy, pamiętam, że w tym dryblingu mistrzem był yy, Ronaldinho Gaucho, czy jakoś, czy nie wiem jak on ma na nazwisko, no Brazylijczyk, tak?
Alisson begins in goal. Virgil van Dijk plays with Javier Mascherano in central defence. Zinedine Zidane plays with Bukayo Saka on the flanks. And rather than use a strike partnership, they've gone with just the one player in attack.
Yy, był też najprawdopodobniej w jakiejś reklamie Lejsów, czy bynajmniej to tak, taki mam flash, albo gdzieś się tego naczytałem, albo na jakichś innych transmisjach u jakichś e, live streamerów.
It's going to be fascinating to see how Aya Miyama gets on in this game. So very talented and up for this challenge.
E, <clears throat> może coś usłyszałem na ten temat.
Well, there's no doubt about it. She's a good technical player. She can see a path, she can beat a defender, and she's good in tight areas. She'll certainly be a joy to watch today.
He's in behind. Well, it's great when you can rely on your keeper.
Isn't behind. Martin Odegaard.
Nikita Paris. Benzema, and the challenge crisp and clean.
Widzicie, jak Van Dijk czyści? O, prostopadłe, no niecelnie.
And defensive play to be applauded. Zinedine Zidane.
Ładne, czyste zagranie.
And Maradona has it.
Dobrze technicznie. Diego Maradona już na osiemdziesiąt dziewięć oceny ogólnej został sfaulowany i to y, tuż przed y, penalty kick.
It stopped a promising attack in its tracks. And you wouldn't be surprised if there's a card coming out here.
And off the bar, behind for a goal kick.
Poprzeczka. Poprzeczka.
Well, I think everybody, including the...
Troszeczkę jakbym różu nabrał na, bram, na tym.
Can he do it to take the lead? In it goes! The goal for one nil, and that changes the dynamic.
Nicolas Jackson w debiucie strzelił, gdyż nie chcę się chwalić, ale to było najlepsze moje spotkanie od wielu miesięcy.
And back underway, one nil it is.
Wygrałem je dwa zero, a, e,
Benzema.
a Nicolas Jackson strzelił wtedy w debiucie, bo to był jego pierwszy mecz i teraz strzela to jego albo druga, albo trzecia bramka na koncie, chyba druga, bo Ryan Ait-Nouri również strzelił.
And a chance, there they go! And a really good diving stop. And a short corner here.
Miałem to gdzieś na kartce zapisane, czasami sobie notuję takie rzeczy.
Zidane.
Ait-Nouri Ryan. Mhm. Kalidou Koulibaly, Koulibaly, przepraszam. Z fałsza teraz, co za interwencja.
Long way out this. Well, the goalkeeper is thankful that it wasn't a better effort than it actually was.
E, Alisson Becker skleił sobie do e, łapek tę futbolówkę z UEFA Champions League.
Pressing like that will help the cause. Well, you've got to classify that as a poor attempt. A long way wide.
Well, the fans are certainly having their say. Just listen to them. They thought that was a penalty.
Teammates available. Zidane.
Oj, Zinedine Zidane, ty.
I think most defenders would expect to be booked, halting an attack of that fashion.
Czyżby to było jakieś fatum albo y, stek nieporozumień? Gol!
Oh, what an exquisite goal!
Wow!
Absolute perfection!
Zinedine Zidane, dwudziesta dziewiąta minuta meczu.
two nil here, and the ball is moving again.
Zamieniłem się w słup soli.
And a timely intervention, trying to open up the defence.
Z rzutu wolnego to ja dawno nie trafiłem.
And pure instinct from the keeper.
Zderzenie tutaj między napastniczką a moim golkiperem.
Well, a top-class reaction from a top-class goalkeeper. Brilliant stuff.
Now, how about the short corner? Benzema. Well, they've lost possession of the ball. Bodies forward, and the break looks on. Nikita Paris. Well, it looked highly promising, but they got nothing out of it. Zidane's weighted pass.
Ależ prostopadłe zagranie.
And the chance is on. And under pressure, that was a fine claim.
Nicolas L. Jackson, no spóźniłem się w tym momencie.
Lisandro Martinez. Here's Paris. Cancelo. And giving the ball away. Shot blocked, but still alive.
Really fine piece of defending play to break us up. Intense pressure. Jackson on the ball. And quick thinking defensively. Zinedine Zidane. It's there for him. Oh, tremendous work from the keeper to avert the danger.
Główka. Yy, dobitka zakończona niepowodzeniem.
Martin Odegaard. Now with Miyama. Good idea. Nicely timed tackle.
Nusa. Zawodniczka Paris.
Oh, this is looking promising. It should be. Crucial piece of defending.
Troszeczkę tutaj plątanina nóg.
Feeding it through.
Jakby gęsto się zrobiło blisko, nieopodal mojego pola karnego.
Very quick thinking there.
Prostopadłe.
Maradona.
Od razu odgrywa. Piętka. Martin Odegaard, Zinedine Zidane przejął, ale już, już schodzimy na...
The first half here comes to an end.
schodzimy do szatni.
Well, as they get the ball rolling again, interesting to see how the second half pans out. Might lead to a chance. And with that, the attack fizzles out. Zidane trying to split open the defence. No, an attempt to forget all about, unfortunately.
Yeah, got it all wrong, trying to pass it into the corner, opened up his body, but didn't make the right sort of contact.
Jestem już, na chwilę wyciszyłem mikrofon.
Odegaard. Surely!
Czasami jest tak, że się nie dogadam z kimś na temat tego, że jest transmisja i w takich
And up across off the keeper. Well, giving it a go in a bid to haul them back into this one.
Well, they're knocking at the door here, but they need to score soon.
momentach robię się nerwowy, bo mm, wielokrotnie powtarzam, że jestem zajęty, ale czasami trzeba coś wydrukować.
Benzema could pull one back here. Oh, a challenge that simply had to be won.
Okej, Javier Mascherano. João Cancelo już prawy skrzydłowy, ale też na le, lewym skrzydle się odnajduje.
And it's there for Karim Benzema.
Mm, Jules Koundé przy piłce, przytulają do nogi. Karim Benzema próbuje się z nim tu w kotka i myszkę zabawić, takiego przysłowiowego.
Bellingham
Także it's the same interpretation na sto procent, na sto pro.
getting in there to intercept.
Manualne, prostopadłe zagranie.
Maradona.
Diego Maradona. Oczywiście bardzo dobry timing.
And a chance to whip it in here.
Nicolas L.
Opportunity maybe.
Jackson. Nicolas L. Jackson no, prowadzi piłkę.
He knew he had to make the tackle and did.
Niczym w Snake'u trzy D. Wężyk, z tym mi się to kojarzy.
And it's opening up.
Nicolas L. Jackson pudłował obok bramki, przecież to była setka.
Shame about the placement.
Eee, zewnętrzną częścią śródstopia mógł posłać też technicznego rogala.
Joao Cancelo. Now with Miyama.
To jest zawodnik, który nie najlepiej wstrzelił się w początek kariery w Chelsea londyńskiej.
Benzema seducing with his passing. Asking a lot of any player, quite honestly, to score from that position.
Well, I don't need to say too much about that, do I, Derek?
Miał parę bramek. Nie wiem, czy w pierwszym sezonie.
Oh, mistake by the keeper.
Wiem, że z tego, co usłyszałem, w tym sezonie poszło mu dużo lepiej.
And nicely parried away.
Oglądałem też mecz otwierający sezon i tam przefarbował sobie, miał niebieskie pasemka najprawdopodobniej, żeby oddać hołd londyńskiej Chelsea, ale w tym miesiącu mm, przestałem śledzić futbol, wróciłem do wrestlingu amerykańskiego.
Oh, he's lost possession of the ball. And they could get one back here. Oh, dearie me. We know he's capable of much better from that position.
I tutaj trochę mi się kończy już wątek.
Ryan Ait-Nouri.
<laughs> Ryan Nuri, ależ dynamika, dynamic. Uh, look like this, uh, like, like this situation uh, in the stadium.
Zinedine Zidane. Really good build-up, but no end product. Nikita Paris.
Uh, VirgilVanDijk, uh, Lino, Ait-Nouri, Ryan. Prostopadłe.
Samuel Lino. Now with Bellingham.
Prostopadłe górą, nabija tutaj rywala, Niyama. Jude Bellingham, Jude Bellingham, Jude Bellingham, Jude Bellingham, Jude Bellingham.
And teammates around him.
Aj, czyściutko, czyściutko. Martin Ødegaard.
The challenge could have been borderline, but play on.
Zbliża się, proszę Państwa, siedemdziesiąta minuta spotkania. Czy Alisson Becker tu?
Alisson.
Aj, praktycznie stracił tę futbolówkę.
Van Dijk with it. Jude Bellingham. Now Zidane.
Prostopadłe.
Dangerous looking attack.
Nicolas L. Jackson. Oj, tutaj został tknięty.
Well, that's how to keep the opposition at bay.
Nie, nie powiedziałbym, że był to stempel. Mascherano. Jestem zadowolony ogólnie z tej karty superbohatera i tracę bramkę.
Benzema could reduce the deficit. There is hope for them, despite the adversity they suffered earlier.
Rywal odpowiada. Trochę późno, bo w pierwszej połowie już prowadziłem dwa zero.
This could be troublesome.
Ale rywal tak jakby wake up, wake up.
Well, full marks for trying. Very deftly cut out.
Po prostu dostał tchnienia, obudził się, tak. Teraz może być niebezpiecznie.
Intelligent threaded pass here.
Karim Benzema na prawą stronę.
Oh, could be an absolutely breathtaking spell.
Wirtualny chmura. Jest dwa do dwóch remis, no kurczę.
They were ready to write them off, but not anymore.
I, I, I so, uh, I'm so, uh, so angry uh, now.
They're square now. Imagine there were many who had counted them out. This has been Quite the fight back.
Zinedine Zidane. Jedziesz. Ładne, prostopadłe zagranie.
Saka.
Fuh, jeszcze nabity zostałem tu.
And thwarted there following the cross.
Wziął Cancelo.
Rewarded for that brilliant high press.
Dawaj Bellingham, jedziesz.
Benzema. Joao Cancelo.
Cancelo, Cancelo, Cancelo. Can, cancel shot, jest coś takiego, bo jest y, y, kwadrat i X to masz markowanie strzału, a jeżeli uderzysz i przytrzymasz y, po strzale od razu y, L dwa i E dwa łopatki, to wtedy jest cancel shot.
Keeper was never likely to be in trouble then. Being pressed here. And out of play, the pass nearly worked out, but not quite.
Anulujesz w ogóle decyzję o strzale. Y, przydatne i można wtedy zrobić zmyłkę, y, rolkę na zewnątrz, wewnątrz, o tak jak ja teraz rolkuję.
Benzema. Well read to put an end to that attack.
Prostopadłe zagranie, klatką zagrał Zinedine Zidane.
Zinedine Zidane. Plenty of support here.
Nie powiem, z czym mi to się skojarzyło, z którymiś mistrzostwami Europy, gdzie też dał popisówkę, ale takie rzeczy się wypomina, a raczej wolę nie wspominać o tym, bo nie pochwalam takich zachowań.
Level pegging, but can they change that? Loves to cut in from the wide area. But a good piece of defending to bring it to an end. Over the touchline for a throw-in.
Rzut z autu, Ryan Aït-Nouri,
Jackson on the ball.
Jackson,
And he's made headway. There it is.
Luka Jackson, trzy dwa.
And he could scarcely have had an easier finish.
Jeszcze cztery minuty do końca spotkania i będę mógł iść yy, yy, napić się herbaty przysłowiowej.
Well, as you can see, the defending is really poor.
Jestem herbaciany chłopak, na hotelu znowu płynę.
He won't mind. It's a simple finish for him.
Mam tu ładnego noska.
What a big moment in the dying embers.
<laughs> Co ja w ogóle ple, pletę tutaj?
Will it prove decisive here?
Odrealniło mnie totalnie. Jules Koundé. A widzicie, i to ta taka słuchawka też potrafi wypaść z ucha w sytuacjach ekstremalnych, ale sytuacją ekstremalną nazwa, nazwałbym to widowisko, bo rywal napiera i może się to skończyć tragicznie.
Giving it their all in search of an equaliser. That's very good refereeing to let the play flow.
Faul, przywy, przywilej korzyści teraz. Lucas, znaczy Diego Maradona, Bukayo Saka, Jude Bellingham, Jude Bellingham, Jude Bellingham!
We've had the official word. There will be a minimum of two. Might be a chance here. Oh, it's in! And that might be the goal that clinches it for them.
Oczywiście. Jude Bellingham, dziewięćdziesiąta pierwsza minuta spotkania.
No looking back now, surely.
Wygrywamy to starcie na wyjeździe.
Well, here's the replay.
A...
Watch how he goes past his man with such ease, and it's just a change of pace.
Tak, to jest na wyjeździe, bo więcej jest koszulek y, rywala.
And when he gets onto him, he holds off the challenge, keeps his balance, and makes good contact with the ball.
Kogoś bym mógł wprowadzić tu jeszcze.
That's a top-class finish.
So the current scoreline, four two. And there goes the final whistle, much to the disappointment of their supporters.
Well, Derek, they were certainly off the pace today.
Zobaczymy, ile monet mi przyznano.
Think.
pięćset dwadzieścia monet, pół tysiąca monet. Yy, leci piąteczka. Dziękuję widzu, zapraszam też na YouTube'a, lajki i subskrypcje też mile.